Przede wszystkim gratulacje oczywiście tego kolejnego mistrzowskiego tytułu. Chciałbym, żebyśmy zaczęli od oceny tego dzisiejszego meczu, bo chyba po tym, co działo się wczoraj, to była to po prostu taka prawdziwa próba nerwów.
Być może, ale myślę, że dzisiaj zagrałyśmy zupełnie inne spotkanie. Wczoraj przytrafiło nam się według mnie najgorsze spotkanie w tym sezonie. Szkoda, że akurat w takim momencie przy pełnej hali kibiców Kojotki troszkę pokrzyżowały nam te plany fetowania razem z kibicami. No wiadomo, wynik jest taki, jaki jest, 1-0, mogło się skończyć różnie, ale myślę, że miałyśmy dużo więcej z gry, Kojotki dobrze się broniły, stąd ten wynik. Na pewno Justyna też im trzymała bardzo dobrze. No ale to my wyszliśmy zwycięsko z tego pojedynku.
Wczoraj Ania Sęcerz tak mówiła, że po meczu pewnie będziecie musiały sobie przepracować ten mecz w głowach i to będzie trochę taka czwarta tercja tego wczorajszego meczu. Myślisz, że faktycznie ten wczorajszy mecz kosztował was dużo nerwów?
Nie wiem, czy nerwów. Nie było, nie zwiesiłyśmy na pewno głów po tym meczu. Posiedziałyśmy w szatni, pogadałyśmy, ale wiedziałyśmy, że dzisiaj jest nowe rozdanie, trzeba zagrać zupełnie inaczej. No i szanse były 50-50 tak naprawdę, każdy mógł wygrać to spotkanie, ale dzisiaj to była inna Polonia niż wczoraj zupełnie. Myślę, że każdy to widział i no było może trochę nerwowo, ale byłyśmy raczej pewne siebie podczas tego dzisiejszego spotkania.
Dzisiaj wygrana 1-0, więc to też był taki wynik, że w każdej chwili mógł się na stronę Kojotek i waszą stronę przechylić ta szala zwycięstwa. Co się myśli, kiedy idzie, nie wiem, już 20, 30 minuta, jest 0-0, no i ma się pewnie w głowie, że jeden błąd tutaj może kosztować dosłownie mistrzowski tytuł.
Jasne, że tak. My cały czas mówiłyśmy sobie, że trzeba strzelić jeszcze jedną bramkę i parłyśmy do przodu cały czas. Kojotki się dobrze broniły. Myślę, że dużo było tych sytuacji. No tak jak już mówiłam, Justyna trzymała swój poziom, bo wiadomo, że to jest bardzo dobra bramkarka i no nie puściła już więcej bramek, ale jakoś myślę, że spokojnie do tego podchodziłyśmy, starałyśmy się te kontrataki jakoś też bronić, bo głównie tak grały Kojotki, dobrze się broniły i grały z kontrataku. Także myślę, że też już po wczorajszym spotkaniu wiedziałyśmy, czego się spodziewać i potrafiliśmy się przeciwstawić ich taktyce.
Wczoraj Kojotki mówiły, że ich takim jednym z głównych celów na ten wczorajszy mecz było po prostu, żeby wyeliminować wasze kluczowe zawodniczki, czyli na przykład Karolinę Późniewską, która faktycznie wczoraj miała pewnie bardzo ciężko się tam przebić pod bramkę. Czułyście, że faktycznie przez to no jest ciężko, ciężej niż zazwyczaj te sytuacje bramkowe sobie stwarzać.
No tak, ja się troszkę zdziwiłam, że w 2025 roku w seniorskim hokeju jeszcze się daje plastra, bo faktycznie Karolina kiedyś miała plastry podczas takich ważnych spotkań, ale to było 10 lat temu, ale oczywiście jeśli to jest skuteczne, to czemu nie? I faktycznie to wyszło Kojotkom bardzo dobrze. Karolina była praktycznie wyłączona z gry, a my troszkę, no tak jak mówiłam, cały zespół zagrał bardzo słabo i nie potrafiłyśmy wziąć tej gry na siebie, także Może się troszkę nie spodziewałyśmy tej taktyki Kojotek, ale no dzisiaj już sobie wszystko zaplanowałyśmy, żeby było lepiej.
To chyba taka oczywista oczywistość, że to było największe wyzwanie dla was od lat.
Myślę, że tak. Nie wiem, ciężko powiedzieć. No, każdy ten finał jest inny. No, po wynikach widać, no, pierwszy raz się zdarzyło, że w finale musiał być ten trzeci mecz. Także może i tak. Pierwszy raz od kilku sezonów chyba, bo nawet sobie nie przypominam, przegrałyśmy na swoim lodowisku mecz. No i jeszcze właśnie w takim momencie bardzo ważnym. Ale tak sobie myślałam, że nie ma szans, żebyśmy przegrały dwa mecze z rzędu jeszcze na swoim lodowisku, więc no, podchodziłyśmy do tego pewne siebie.
To na koniec zapytam o to, o co pytałem rok temu, bo rok temu mniej więcej o tej samej porze zapytałem ciebie, czy po tylu latach i zdobytych już wielu, wielu mistrzostwach to złoto się nie nudzi. Jeśli tutaj mamy ten decydujący trzeci mecz, no to podejrzewam, że to złoto smakuje wyjątkowo dobrze, tak nie wiem, podwójnie mocno to złoto tutaj musi smakować.
No tak, na pewno się nie nudzi, odpowiem tak jak co roku, że się nie nudzi, bo po to to robimy, żeby wygrywać i zdobywać te złote medale. Te finały to już wydaje mi się, że co roku wchodzą na wyższy level. Już 2 dni przed finałem bilety były wyprzedane, także naprawdę jest duże zainteresowanie, gdzie no wiadomo, że kobiecy hokej w Polsce jest niszowym sportem. Więc no, przy takiej atmosferze smakuje doskonale. Jeszcze przy trzecim meczu, gdzie można powiedzieć, że miałyśmy nóż na gardle i mogło się zdarzyć wszystko, naprawdę to smakuje doskonale.